Insulinooporność. Jeżeli mamy problem z utratą masy ciała, powinniśmy pomyśleć o zjawisku insulinooporności. Jest to oporność naszych tkanek na wyrzut insuliny, która jest wytwarzana przez trzustkę. Jak ją zbadać? Złotym standardem badania insulinooporności jest wykonanie klamry metabolicznej, ale wykonujemy ją jedynie do badań naukowych. Jeżeli chcemy ocenić insulinooporność, powinniśmy przeprowadzić badanie krzywej cukrowej i krzywej insulinowej. Powinniśmy to zrobić jako badanie trzystopniowe, czyli badanie na czczo, a następnie godzinę i dwie po otrzymaniu siedemdziesięciu pięciu gram glukozy. Dopiero na tej podstawie jesteśmy w stanie ocenić, czy ktoś ma insulinooporność, czy ma hiperinsulinemię, bądź ma jakieś stany przedcukrzycowe. I jeżeli to ustalimy, możemy wdrożyć odpowiednie leczenie. Tutaj zdecydowaną przewagę ma dieta z niskim indeksem glikemicznym i częste spożywanie małych posiłków. Dodatkowo pierwszym lekiem, który powinniśmy zastosować, jest metformina.